Siema. Właśnie wracam z 300-kilometrowej wycieczki. Jak widać, pogoda się zepsuła. Musiałem się ewakuować na przystanek. Słabo jest. Mokro wszędzie, głucho wszędzie. Znaczy ja generalnie suchy jestem, o. Tylko palić mi się chciało i po nogach mi trochę chlapie. Także wycieczka się udała. Motor się, czy się nadaje na wycieczki? Na takie? Nadaje się, jak najbardziej. 8000 obrotów, 95 na zegarze. I sobie spokojnie jadę, uprawiam turystykę motocyklową. Robię to, do czego ten motor został stworzony i po co go kupiłem. Nie po to, żeby się zastanawiać, czy on jedzie 98, czy on jedzie 100 na godzinę, czy on jedzie 96, tylko że po to, żeby się przejechać, pojeździć sobie. Wybrać się na wycieczkę i pojeździć. I czy on pali 2,5 litra, 2,4 czy 2,8. Jest to naprawdę całkowicie bez znaczenia dla mnie. Chcę po prostu sobie pojeździć, wyczyścić łeb po tygodniu roboty. Wyczyścić łeb, przejechać się. Tak o bezmyślnie. Pojechać tam, dokąd dam radę dojechać, dokąd mi się chce. I przyjechać sobie spokojnie do domu, spokojnemu. Wczoraj było 960 chyba kilometrów. Zanim zajadę do domu, będzie 1250. Jeszcze niecała stówa mi została do chałupy. Pogoda jest jaka jest, ale tam bez znaczenia. Mówię, dla mnie to jest bez znaczenia. Klata sucha, spodnie, buty suche, te mówię, nogi suche. A to najważniejsze. Palę, zaraz zapinam kask. I rękawice, ręce o suchutkie, wszystko suchutkie, także mogę jechać śmiało. Dalej. Motor jest naprawdę fajny, kurczę, nadaje się i wiem, że do niego kupuję torbę teraz, jeszcze jakoś muszę zorganizować torbę i tankbaga tylko na telefon, żebym nie musiał takiego wodoodpornego, żebym nie musiał tego telefonu wiecznie z kieszeni wyciągać i patrzeć, czy ktoś do mnie dzwonił, czy coś pisał. Tylko żeby było tankbag i torba i to wszystko. I założyłem te, co mi przyszły osłonki, jako podnóżki jednak fajnie, fajnie na takie jeszcze mniejsze wibracje, tak prawie nieodczuwalne są, nie? Także praktycznie nieodczuwalne. Bardzo mi się wygodnie nim jeździ. Ale Widzę sezon po YouTubie, widzę nie tylko u mnie otwarty. Także w pełni, co tam otwarty, w pełni już się lata. Także bardzo mi się podoba. Fajnie, fajnie się jeździ, fajnie, że ludzie jeżdżą, kurczę, no szkoda, że nie mogę nikogo, dostałem zaproszenie od chłopaków z Warszawy na wycieczkę. Na wycieczkę do Częstochowy, ale chyba nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie, bo nie wyrobię się. Początki firmy własnej, także muszę tyrać ostro. Wolną chwilę poświęcam teraz na jazdę, mniej kręcę, bo z dziećmi trzeba trochę w domu się pobawić też. Nie tylko jazda, ale trzeba trochę i pomieszkać i sami wiecie, jak to jest. Także muszę podzielić się między motor, robotę a rodzinę. Także nie mam czasu składać tych filmów, nie chcę mi się tym zajmować, naprawdę. To, co nagram z trasy, to wrzucam. I tyle chciałem powiedzieć. Także może się z kimś spotkamy kiedy, może pojeździmy sobie, kurczę blade, przy jakiejś ładnej niedzieli, naprawdę. Może do kogoś podjadę. Na pewno w Polskę pojadę latem. Będę chciał ze 2 tygodnie mieć wolnego i pojeździć sobie naprawdę. Nie mam kompleksów żadnych, że jeżdżę rometem, także podoba mi się. Trzymajcie się, chłopaki, dziewczyny. Szerokości wszystkim życzę i suchego asfaltu przede wszystkim. Zdrowia, hej.